Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Kowal. Dzisiaj jest nietypowy odcinek, bo jest razem ze mną kto?
E, Franix, bardzo serdecznie was tutaj witam, siemano.
Także zapraszam do oglądania. Zaczynamy od serii Duplo.
Tą zabawę.
Albo nie, zacznijmy od y, ustawienia tych progów, no wiesz co chodzi. Zaczynamy od pierwszej serii Duplo. Co sądzisz o Duplo?
Co ja sądzę o Duplo? No na pewno seria dobra dla najmłodszych, a dla nas starszych, no to nie wiem.
Wait a minute.
Ty masz jakieś klocki Lego w domu?
Powiem ci tak, y, ja przez wiele swoich lat miałem Duplo, miałem pociąg, mój kuzyn młodszy ma.
Klocki Duplo?
Szczerze jest to naprawdę spoko y, y, seria. Wyglądowo mm, średnio, ale wiadomo zabawowo jest tak najbardziej super.
Najbardziej.
Dalej mamy Lego Ninjago.
Dobra.
Mistrzynia to cosplay Jaya z sezonu pilotażowego, jak miał czarny strój. <laughs> To jest top jeden cosplayerów, <laughs> Kuba Kowal.
Long before time had a name, the first Spinjitzu master created Ninjago.
O chłopie.
Ja bym dał elegancko high.
Kurczę, pie- Naprawdę?
Dlatego, że jest to jedna z bardziej kultowych serii. Wiadomo, mnie najbardziej się podobała ta seria na początku i do tam, nie wiem, siódmego, ósmego sezonu. No ale generalnie jest to główny trzon tej marki, nie? Bez tego to Lego
A później, a później, a później ci się już nie podobało, czy jak to wyglądało?
trochę mi się znudziło.
A, rozumiem.
Dalej mamy Lego Star Wars, elegancko high. Tutaj wiadomo, nie muszę mówić dlaczego, bo jest...
<laughs> Nic dodać, nic ująć.
Właśnie, jestem ogromnym fanem tej serii. Dalej mamy Super Mario. No, do dupci.
Do dupci trochę.
<laughs> W sensie figurki wyglądowo średnio, ale też nie chcę dać na najniższy tier, bo jednak zabawowo może być, ale nie do końca.
<laughs>
Lego Technic.
A w ogóle słyszałeś o tym, że Super Mario ma być teraz zakończone, w sensie ta interaktywna i mają robić normalne figureczki?
Słyszałem.
O, no proszę. A nie wspomniałeś o tym na newsach, ty łobuzie.
Słyszałem, ale zapomniałem o tym wspomnieć po prostu. Dobra, nie, nieważne.
Mhm, akurat.
Bo mamy Technic. Ja osobiście dałbym na spoko. Nie jest to moja ulubiona seria, ale jest świetna.
Jak najbardziej.
Mam.
Masz zestawy jakieś z technik?
Mam z trzy, w sensie mam taką y, koparkę z dwa tysiące jedenastego, taką drugą też, nie chyba z tamtych lat, tylko że mniejszą.
A ile?
I taki trzeci zestawik, takie auto.
Jeżeli o mnie chodzi, e, to ja mam chyba łazik buggy taki żółty, zielony dragster taki, w- wiesz, że się nakręca i się puszcza.
No.
E, I jest taka jeszcze czerwona ciężarówka z motorkiem na naczepie.
Mhm. A to ja wiem. No. Dalej mamy Speed Champions. Uuu, elegancko high. No.
Chłopie, bardzo fajne.
Kiedyś, tak. Kiedyś, tak jak były te sześciosudowe, dałbym bardziej na spoko, ale te ośmiosudowe są świetne.
Ja, jeżeli o mnie chodzi, To do zakupu się przymierzam takie zielone autko McLaren Elva. Podoba mi się.
Dobra, dalej mamy serię lego Marvel.
Ajajaj.
Osobiście oglądałem tam, nie wiem, z dziesięć filmów z Marvela. Jest to spoko uniwersum, nie mam nic przeciwko. Jest fajne i zestaw w miarę też dałbym na spoko. Lego Friends.
Friendsy, tak? Lego Przyjaciele.
Ja wiem, że, ja wiem, że możesz mnie znienawidzić, ale osobiście... A wie, ale ty wiesz dlaczego?
Kowal, co ty pierdolisz? Nie, nie mam pojęcia o świat.
Bo te zestawy, które wyszły, mi się bardziej podobają niż Ninjago, bo są według mnie ładniejsze. Bardziej mi się do miasta by przydały niż jakieś takie sety dziwy takie z Ninjago, wiesz, jakieś termosy i tak dalej.
W sensie ta, w sensie ta tegoroczna ser fala, tak?
No ta. W sensie jakby nie licząc tej tegorocznej fali, fali, dałbym raczej na albo spoko, albo średniawkę.
A, no.
No ale że wydali świetne zestawy z tej serii, mógłbym dać pomiędzy spoko a elegancko high, ale właśnie się zastanawiam. No spokojnie, może być.
Dokładnie, dobra, idźmy dalej.
Teraz mamy lego Minecraft.
O, klocki w klockach, można by rzec. Co o tym sądzisz?
Osobiście lubię Minecrafta, tak, ale jakoś te zestawy tak dla mnie tro- trochę
Średnio wyglądają, wiadomo, muszą być kanciaste, one muszą być kanciaste. Jest to ciężko do zgryzienia, szczerze. Ja bym dał coś pomiędzy spoko a średniawka. Hmm. A daj, a może właśnie stworzysz taki osobny tier, coś pomiędzy. Nie chce mi się. A, dobra, no to obniżyliśmy to bardziej. Bo ja bym to dał na średniawkę, ani to dobre, ani to złe. Ta, takie, takie se.
no na średniawkę. Dalej mamy cztery plus.
O, oj. Oj, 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 oj.
Ja wiem,
Bezkompromisowo, bezkompromisowo cztery plus.
Lego próbuje trochę zrobić z dzieci chyba debili, bo kiedyś na przykład jak były zestawy powiedzmy pięć plus City, one były ciut sk- bardziej skomplikowane, ale na spokojnie dziecko dałoby radę takie coś budować, a teraz robią nam cztery plus, które po prostu wygląda jak wygląda, nie? Yy...
No i też nie zapominajmy, że Lego cały czas się nie może zasłaniać tym, że konstrukcje są do dupy, bo to jest dla najmłodszych.
No tak.
Polećmy sobie przykładami. Elektro Merge'a. Albo, nie wiem, Ostatni lot Perły Przeznaczenia. Albo... No ale też nie ma, że cztery plus robi same słabe zestawy, bo można też przypomnieć sobie pod serię City, e, Lego Safari albo Lego Farma, co było rok temu.
No.
To źle nie było.
Dalej mamy serię Minifigures.
O kurczę.
No raczej elegancko high, no bo wiele razy dostawaliśmy naprawdę świetne figurki i to po prostu mogło nam fajnie udoskonalić kolekcję, do jakiś fajny dodatek na przykład do mocy. Świe- wiele świetnych figurek, żeby jakby wyróżnić, która jest najlepsza, ale niektórych da się jakby wybierać, no coś na tej zasadzie.
Więc jeżeli chcecie ranking wszystkich figurek z tego Minifigures, zostawcie łapkę w górę.
Monkie Kid dam na spoko może.
E... No, bo zestawy są ładne, ale chyba największym minusem jest to, że seria jest dystrybuowana na rynek chiński tylko i wyłącznie.
Tak. Ja osobiście nie jestem jakimś wielkim fanem, ale nie z tego, że uważam ją za brzydką, tylko z tego, no bardziej tak, w sensie jest ładna, naprawdę mi zestawy się podobają nawet, ale wiadomo, wolałbym sobie kupić coś ze Star Warsu, Speed Champions, z serii tam, nie wiem, Lego Adult, tego Iconics, Architect, no.
Nie twoje klimaty po prostu. Nie, no wiadomo.
Dalej mamy Lego Icons?
I- Icons chyba, no, no, no.
Icons, no to elegancko high. Jak dobrze wiecie, ja jestem wielkim fanem modularów, sam w kolekcji mam trzy modulary.
Ach, chłopie.
I zestawów dla y, dorosłych. Według mnie są to najlepsze zestawy w LEGO i one powinny mieć osobną tier, jakby tier, na którym byłyby najwyżej i byłyby tylko one, bo to jest coś pięknego. Każdy, pra-, prawie, prawie każdy zestaw tej serii jest piękny.
Dobra, no to teraz mamy Ideas.
No to elegancko high, no jakby to...
Opie. Drzewko bonsai, Kubuś Puchatek, ulica Sezamkowa.
No właśnie, strasznie.
Dużo jest tych dobrych zestawów z Ideas.
A poza tym jakby my możemy trochę ingerować jako fani w tą firmę, w sensie wiadomo, w małym stopniu.
No tak, przecież też niedawno wydali ten zestaw od Polaka, co nie? Te, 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 te dioramki.
Tam. Dalej mamy kreator. Ja bym dał zwykły.
Taki zwykły kreator, czy podciągamy pod to też kreator trzy w jednym?
Zwykły. Ja bym coś dał między elegancko, high albo spoko, ale nie wiem.
Dobra, no to tak, kreator. Spoko chyba bardziej.
Lego D C. Yy, a kurde, nie wiem. Spoko może?
Co my tam dalej mamy? D C?
Spoko albo średniawa, w sensie nie wiem.
Eee, średniawa jak dla mnie.
I te zestawy jakoś tak, no niby są spoko, wiadomo. I to też nie należy dawać tego do dupcia albo tam niżej. Takie mieszane trochę.
Co jest niżej od dupci? Stopy? O, brickheadsy. Ja nie mam ani jednego brickheadsa.
Ja mam jednego. Powiem, że naprawdę As-, Ahsoki Tano z siódmego sezonu Clone Wars.
A jakiego? A.
Polecam.
Mhm.
Powiem tak, jest to fajna seria, jest to coś innego. No.
Kowal, a widziałeś tego, tego stworka z Władcy Pierścieni?
To wygląda jak y, Brickhead małego po prostu dziecka, jakiegoś niemowlęcia.
Ty, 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 ty.
Jakoś nie jestem fanem wielkiej tej serii, ale jednak dałbym elegancko high. Jakby po Star Warsach mi się wydaje, że jest to druga chyba najbardziej popularna i kultowa licencja yy, w LEGO. Chyba nawet nie wiem, czy nie druga. Dalej mamy Classic.
Dobra, classic, classic. Hmm.
Ja bym dał spoko, a wiesz czemu?
No, dlaczego?
Po pierwsze, płytki konstrukcyjne, po drugie, spoko dawca elementów.
Bo... A, no oczywiście.
Nic więcej.
A dużo masz zestawów z Classic? Bo ja chyba tylko płytkę konstrukcyjną.
Je-, ja mam dwie płytki chyba konstrukcyjne i jeden taki zwykły zestaw, jakby jakiś kupiłem sobie taki, żeby ten uzupełnić klocki, nie?
Kowal, ulubiona płytka konstrukcyjna.
No. Mm, szara, bo największa. Dalej mamy Lego Dots. Nie wiem.
Spoko dawca elementów, to na pewno.
No może dawca, nie wiem, czy tak ta średniawka albo do dupci, właśnie zastanawiam się, jak to dać, nie?
Nie no, średnio chyba.
<coughs> No. Dalej mamy Architekt.
No i dobra. Architecture, no, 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 spoko.
Ja bym dał na spoko, bo nie jest to elegancko high, mimo że jest trochę kultowa, ale coś mi tak trochę do tego jakby brakuje.
Co my tam dalej mamy? Art, czyli to są to te, że z groszków robisz portrety, tak?
Mozaiki. Ja bym dał na elegancko high. Mi się to tak bardzo podoba, to jest genialne.
Hmm. No dobrze.
Dalej mamy Jurassic World.
Nie był fanem dinozaurów za dzieciaka.
No właśnie. Albo nie, dam na spoko raczej. Na spoko niech będzie Jurassic World.
No, niech ci będzie. Dobra, teraz mamy Awatar, ale pytanie, czy ten nowy Awatar, czy Awatar Legenda Anga?
Ten nowy. Wiesz co, ja bym dał na spoko.
Dobra, dobra.
I zestawy są spoko, ale nie miałbym nic przeciwko do jakiegoś kupna zestawu z tej serii, bo taki też mają fajny motyw według mnie.
A kupiłbyś se sam, czy wolałbyś, żeby ktoś ci zasponsorował?
No raczej ktoś, nie? Dalej mamy serię video.
Oj, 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 oj. Co z tą serią się działo, weź mi powiedz.
Nie wiem, wiesz co, jakoś tak mam ochotę dać tutaj.
No i dobrze, tak zostaw.
Co to w ogóle było?
Niech tak zostanie.
Nie wiem, to było takie, nie powiem skąd wzięta ta aplikacja. Raczej muszę dać tutaj, no bo, jak to powiedzieć, te zestawy z dziewięćdziesięciu złotych na, na internecie, nie wiem, za dwie dychy niecałe były.
Nie, taniej chyba, za osiem nawet.
No, no nawet taniej.
Czekaj. Dobra, teraz mamy Władcę pie... O kurde, pieczone.
Ja bym dał na elegancko high. Mimo że oglądałem też tam z parę filmów, jakimś wielkim mega fanem nie jestem, to jednak jest to dosyć kultowa seria i według mnie zestawy naprawdę są świetne.
No.
A, Rivendell to jest po prostu cudo arch- architektoniczne i jest to też po prostu coś legendarnego, że osobiście
O chłopie. Dobra, a propos legendarnych serii, to widzisz, co teraz mamy tu na horyzoncie? Jakie wspaniałości?
Hero Factory
O kurczę, miałeś jakiegoś Hero Factorka?
miałem, dałbym na spoko.
Jak najbardziej.
Szczerze wolę Hero Factory niż Bionicle, ale wiem, że pewnie wielu ludzi mnie przez to znienawidzi. Dalej mamy Bionicle.
A co było pierwsze? Fabryka Bohaterów czy Bionicle właśnie?
Bionicle było. I Bionicle raczej też leci na spoko, bo
A no tak. No Bionicle to te dwa tysiące jeden, dwa tysiące trzy lata, a później dopiero było chyba.
tak. Jest to ładne, ale nie wygląda jak Lego. No, dalej.
Wojownicze Żółwie Ninja.
Dalej mamy tak, Turtles.
O chłopie. Jak najbardziej.
Spoko. Nie no, spoko.
Bok.
To seria była świetna. Yy...
Ale serial też był zajebisty.
No wiadomo, najbardziej mi się podobało.
Bo te żółwie... Czekaj, czekaj, te żółwie to są chyba dwa tysiące dwanaście, tak?
Tak, ten taki najfajniejszy.
Aha.
Yy, następnie mamy...
SpongeBob.
Właśnie, no była to krótka seria, ale jeżeli chodzi o samą licencję, a taka dla mnie jest po prostu w sercu głęboko, więc musi być na elegancko high. Dalej mamy Galidor.
Oj, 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 oj.
Tak, to wiesz co, bez, zostawmy bez jakiegokolwiek komentarza i omówienia. Dalej dałbym na spoko, bo na przykład ten zamek Disneya, jakieś pociągi tam było, były.
Disney ogólny. O, jak najbardziej, jak najbardziej. O, o. Domek Karla zajebisty.
No, Elvice, Elves, Elvice, nie wiem jak się to czyta.
Elves? Nie oglądałem, ani nie składałem.
Osobiście średniawa. Nie, zby, nie dałbym to niżej tego, szczerze, ale jakoś mega mi się to nie podobało, nie?
Jak najbardziej.
Tak, no spoko, nie ta średniawa.
No, roz- Nexo Knights? Nexo Knights teraz, kolego.
Ja bym coś dał pomiędzy spoko albo średniawą, ale dam spoko.
Mm, Nexo Knights? No dobra, niech będzie.
Sentymentu dam spoko. Chima.
Tima. O kurcze pieczone. Jak?
Elegancko high. No.
No i dobra.
Jest to też częściowo życie, znaczy dzieciństwo i też jest naprawdę świetną serią.
Dobra, widzowie, teraz Kowal się chyba tylko będzie wypowiadał przez dwa następne segmenty, albo trzy.
Okej, no to Lego Pirates. Jest to seria dosyć archiwalna, wiadomo. Ostatnie zestawy, no bo wiesz, ostatnie zestawy były chyba jakoś...
Dosyć? W latach dziewięćdziesiątych.
Nie, bo jeszcze później były Remake'i takie krótkotrwałe.
Co ty pi- Co?
No były.
Muszę sprawdzić.
No to sprawdź.
Promoklocki polecam serdecznie.
Uwielbiam klima- klimaty piratów.
A, faktycznie, bo było tam jakieś e, w dwa tysiące piętnastym jeszcze, później jeszcze było jakieś Lego Duplo, Jake i Piraci z Nibylandii.
No właśnie. No właśnie. Space. Wiadomo, były późniejsze w Lego Przygodzie te remake'i. Dostaliśmy Lego y, Minifigures, y, tego astronauty z dzieckiem, mam tą figurkę.
I Benek, i Benek, i Benek.
Tak. Same zestawy były przepiękne, wiadomo, trzeba też patrzeć innym okiem, bo to były jakby totalnie inne czasy, ale jak na tamte czasy robiło to naprawdę wielkie wrażenie. Do dzisiaj zresztą też robi. Tutaj mamy takie klimaty raczej tego, tej takiej serii, jak znajdę to po prostu wkleję.
Island, Island, I...
No ta, takie dzikuskie jakby.
Coś takiego. <laughs> Dzikusy z lasu.
Ale też można pewnie, nie wiem, chodziło o jakieś westerny, takie bardziej właśnie te wyspiarskie. Jak ja na to patrzę, to naprawdę to się wydawało takie trochę inne niż te dzisiejsze serie, nie? Bo zobacz.
Łezka się wokół kręci.
Urzęs. A wiesz, co to za seria? Wiesz, co to za seria? A jeżeli ty, widzu, nie wiesz, wpadnij na film Nesta, który znajduje się w prawym górnym rogu ekranu. O tak. Dlaczego nie podoba ci się łączenie telefonu i aplikacji? <laughs> Znaczy telefonu i klocków Lego, a nie telefonu i aplikacji.
Hide and Seek, nie?
Dobra.
Osobiście dam na elegancko high.
O, o.
Zestawy mi się bardzo podobały, klimat, konstrukcje, figurki miała fajne.
Moi drodzy, Lego Dreamzzz.
Ja osobiście dałem na elegancko high. Zestawy są jak najbardziej spoko, ale yy, oglądałem serial Lego Dreamzzz i oglądałem pierwsze dwa odcinki. Po obejrzeniu pierwszych dwóch odcinków stwierdzam, że to może być naprawdę świetny serial. serial. Jakby trochę jest taki inny ten serial, czy tak czuję, niż te poprzednie seriale, co były, chciał jakby zastąpić, zastąpić Lego Ninjago. Ale podejrzewam, że no nie zastąpi Lego Dreamzzz, a szkoda. To coś będzie pokroju Lego Chimy, że fajny, ale nie zastąpił.
Bardziej ja bym strzelał, że to będzie coś w stylu Lego Hidden Side, że niby coś innowacyjnego, ale to szybko może upaść.
A tak nie ma aplikacji, więc raczej nie upadnie.
Jak na razie oczywiście.
No tak.
I teraz Lego, to nie wiem, jak to możemy ocenić. Może Lego Architect, chociaż może Lego zestawy okolicznościowe, bo nie, nie, a nie wiem nawet.
Ale to jest zwykłe? Co to jest? No to powiedzmy, że oko- okolicznościowe, nie?
O, dobra.
Dałbym na spoko, tak jakoś tak po prostu. Także to była tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
O cholera, zapomnieliśmy o Lego Chimie. E, znaczy o Lego City.
Dobra, Lego, jak coś to Lego City będzie na elegancko high.
A.
Ale ja już muszę szybko kończyć, także do widzenia, do zobaczenia.
O, dobra. Żegnam.